Cześć, witam Cię. Jeśli nie miałaś, jeśli nie miałeś okazji poznać mnie wcześniej, ja nazywam się Damian Kapturski, jestem fizjoterapeutą. W tym nagraniu przedstawię Ci informacje na temat metod terapeutycznych, jakie wykorzystywane są do terapii kończyny górnej pacjentów po udarze. Będę omawiać sześć różnych metod. Cztery z nich zaliczane są do archaicznych, dlatego że jest bardzo mało doniesień naukowych na temat skuteczności ich stosowania w przypadku terapii kończyny górnej pacjentów po udarze. Natomiast, natomiast dwie metody są dość dobrze zbadane i jest bardzo dużo podwalin naukowych na temat ich skuteczności w pracy z pacjentami po udarze. Mam nadzieję, że dzięki temu nagraniu zobaczysz, co przynosi najlepsze rezultaty w, właśnie w terapii kończyny górnej pacjentów po udarze. Inspiracją do tego badania było taka, była taka publikacja, która nosi tytuł Rehabilitacja kończyny górnej po udarze. Obecne praktyki jako wskaźnik dla curriculum. Publikacja ta została przygotowana przez doktor Myrlene Schreiner. To jest ta pani. Ona wykłada na Rockhurst University w Kansas City. I jej celem przygotowania właśnie tego badania było sprawdzenie, jakie interwencje terapeutyczne są obecnie stosowane i co studenci powinni umieć. Bardzo ciekawe podejście moim zdaniem. Pracownik naukowy przeprowadza badania po to, by sprawdzić, co powinno być nauczane na uniwersytecie, tak by ich studenci później mogli jak najlepiej znaleźć się na rynku pracy. Więc to badanie jest swego rodzaju pomostem pomiędzy teorią i praktyką. Oprócz tego pani doktor jest czynną terapeutką, która pracuje od ponad ośmiu lat z pacjentami neurologicznymi, czyli nie tylko pacjentami po udarze, ale również pani doktor pracuje z pacjentami po urazach rdzenia kręgowego czy urazach mózgowo-czaszkowych. I teraz metody terapeutyczne. Jak już wspomniałem, cztery tradycyjne, czyli te, które w publikacji opisane są jako archaiczne. Należy do nich P N F, metoda Rood, Brunnstrom i N D T, który w Europie bardziej znany jest jako N D T Bobath. Metody współczesne to terapia ukierunkowana na zadania i C I M T, czyli Constraint Induced Movement Therapy. W Polsce ta metoda nazywana jest wymuszona konieczność. Pierwsza z metod, metoda P N F, ona postrzegana jest w badaniu jako metoda, która wykorzystuje aktywności agonistów, antagonistów. Wykorzystujemy pełne zakresy ruchomości, torując funkcjonalne wzorce i przez to opracowujemy funkcję kończyny górnej. W ten sposób opisana jest metoda P N F.
Metoda Rood jest to koncepcja, która wykorzystuje różnego rodzaju stymulację skóry po to, by wpływać na aktywności mięśni, więc wykorzystujemy głaskanie, rozcieranie, szczotkowanie, stosujemy lód lub nawet docisk po to, by aktywować pracę mięśni kończyny górnej. Brunnstrom, metoda Brunnstrom to jest metoda, która wykorzystuje z kolei tapping, rozcieranie mięśni, naciąganie ścięgien po to, by wzbudzać znowu aktywności mięśni. N D T Bobath z kolei przedstawione jest w tym badaniu jako koncepcja, która koncentruje, podczas której koncentruje się swoją uwagę na wyhamowaniu nieprawidłowych aktywności i wzorców ustawienia kończyny górnej. Tak jak w tym przypadku terapeutka utrzymuje dłoń otwartą i wykonując powolne ruchy razem z pacjentem, toruje się prawidłowe ruchy. W tym przypadku trenowany jest ruch protrakcji. I teraz te dwie metody współczesne, które mają dość dużo podwalin w badaniach naukowych na temat ich skuteczności. Terapia ukierunkowana na zadania polega na wykonywaniu z pacjentem zadań, które mają dla niego znaczenie i w trakcie terapii wykonu-, wykorzystuje się przedmioty codziennego użytku i pozwala się na mm, jakby wykonanie zadania z góry nie definiując, w jaki sposób ono ma być wykonane. Czyli pozwala się na to, by to pacjent sam znalazł strategię, by wykonać dane zadanie. Szóstą, ostatnią metodą opisaną w badaniu jest wymuszona konieczność i polega ona na unieruchomieniu drugiej kończyny przez dziewięćdziesiąt procent czasu i przez sześć godzin dziennie przynajmniej pacjent musi być aktywny, wykonywać aktywności kończyną porażoną. To jest przykład wymuszonej konieczności. W tym przypadku jest to chyba połączenie Constraint Induced Movement Therapy i, i terapii ukierunkowanej na zadania. Jak widzisz, pacjent wykonuje zadania funkcjonalne z aktywności dnia codziennego.
W jaki sposób doktor Mylene skonstruowała swoje badanie? Więc była to ankieta, która składała się z dwudziestu dziewięciu pytań i pierwsza jej część dotyczyła, mm, e, dotyczyła informacji demograficznych terapeutów, którzy ją wypełniali. Chodziło o to, by, em, wyselekcjonować tylko te odpowiedzi, które udzielone były przez terapeutów, którzy rzeczywiście mają doświadczenie w pracy z pacjentami po udarze. Takim wymogiem było przynajmniej trzy lata klinicznej pracy i wypełniali ją terapeuci z różnym stopniem wykształcenia, zarówno tego formalnego, czyli licencjaci, magistrowie i e, doktorzy, jak i również osoby, które miały ukończone dodatkowe szkolenia lub które nie miały ukończonych tych dodatkowych szkoleń. I w ankiecie pytano, jak często stosujesz daną interwencję terapeutyczną, czyli pani doktor nie dopytywała, czy stosujesz tą metodę, tylko opisana była konkretna interwencja terapeutyczna, która w podtekście była przypisana do danej metody terapeutycznej i osoba ankietowana odpowiadała właśnie wykorzystując skalę Likerta, że daną interwencję stosuje zazwyczaj, czasami, rzadko lub prawie nigdy, pracując z pacjentami. I wyniki, jakie uzyskano. Otóż y, największą ilość mm, odpowiedzi uzyskały te interwencje terapeutyczne, które przypisane były do terapii ukierunkowanej na zadanie. Jak widzisz, to było miejsce pierwsze, oraz te interwencje terapeutyczne, które przypisane są do N D T Bobath. Różnice pomiędzy jedną i drugą metodą nie okazały się istotne statystyczne, statystycznie. Na miejscu trzecim znalazły się interwencje terapeutyczne przypisane do koncepcji P N F. I teraz cztery najczęściej wykorzystywane interwencje. Pierwszą jest trening zakładania ściągania koszuli i ta interwencja została przypisana do terapii ukierunkowanej na zadania, czyli do metody współczesnej. Trening normalnych wzorców ruchowych poprzez pozycjonowanie i powolne wykonywanie ruchów, to jest N D T Bobath, druga z interwencji. Na miejscu trzecim znalazła się interwencja z wymuszonej konieczności, czyli intensywny trening ruchów celowych zajętą kończyną. I miejsce czwarte, wzrokowa kontrola w trakcie wykonywania wzorca ruchowego, czyli koncepcja P N F.
A teraz cztery najrzadziej wykorzystywane interwencje terapeutyczne to wykorzystywanie wysokiej częstotliwości wibracji dla wzmocnienia i rozciągnięcia pracujących mięśni, co przypisane jest metodzie Rood, wykorzystywanie szybkiego szczotkowania skóry do stymulacji mięśni, znowu metoda Rood, zawiązywanie ręki zdrowej przez przynajmniej sześć godzin dziennie, wymuszona konieczność i uzasadnienie, ponieważ ta metoda jest przypisana do metod współczesnych, coś, co jest dość dobrze uzasadnione naukowo. Dlaczego nie jest wykorzystywane w warunkach szpitalnych? Więc uzasadnienie w artykule było takie, że prawdopodobnie no, jest to dość trudne do wykorzystania w warunkach szpitalnych, ponieważ ok, można w, w łatwy sposób wyeliminować drugą kończynę przez dziewięćdziesiąt procent czasu pacjenta, ale no, trzeba jeszcze sprawić, by on był w stanie drugą kończyną przynajmniej przez sześć godzin dziennie być zaangażowany, by nią poruszać, pracować. Nie można tak po prostu zostawić pacjenta. W związku z tym ta interwencja terapeutyczna, jak widać, ma rzadkie zastosowanie w, w praktyce. Na ostatnim miejscu wykorzystanie lodu do stymulacji mięśni, co jest przypisane, przypisane metodzie Rood. Dyskusja, więc wszystkie interwencje terapeutyczne są wciąż wykorzystywane, niezależnie od tego, czy powstały w latach czterdziestych i pięćdziesiątych i mają mało podwalin naukowych. To badanie wskazuje, że one są wciąż wszystkie wykorzystywane i nie wydaje się, by koncepcje starsze były wypierane przez te nowsze. Wśród tych starszych koncepcji najczęściej wykorzystywany jest N D T Bobath. Żadna z koncepcji nie dominuje w trakcie terapii ręki pacjenta po udarze. I terapeuci łączą interwencje terapeutyczne w zależności od potrze-, potrzeb pacjenta i wydaje mi się to, co sama, to co sam możesz zauważyć ze swojej codziennej praktyki, ja również to zauważam. W tym badaniu okazało się, że sześćdziesiąt sześć procent terapeutów stosuje w praktyce przynajmniej trzy różne koncepcje, wykorzystując te interwencje terapeutyczne z różnych koncepcji, e, budując swoje terapie z pacjentami. Więc jak widać na podstawie tej publikacji, nie ma jednej uniwersalnej metody, która pomogłaby w komplementarny sposób mm, pracować nad powrotem funkcji kończyny górnej pacjentów po udarze, więc te koncepcje należy łączyć ze sobą. Jest to rzecz naturalna i tak wszyscy terapeuci postępują.
Dziękuję Ci za uwagę. Proszę, skomentuj, daj mi znać, co sądzisz o tym nagraniu. Jeśli masz jakieś sugestie, chciałabyś, chciałbyś, abym przygotował prezentację na konkretny temat, proszę, daj mi znać, ja chętnie podejmę się tego zadania. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym nagraniu.